Witajcie! W dzisiejszym materiale porozmawiamy o organizacjach, które od wieków owiane są aurą tajemnicy. Ich wpływy, sekrety i ukryte cele fascynują, ale i budzą lęk. Czy to tylko teorie spiskowe, czy może fakty, które ktoś stara się przed nami ukryć? Czarna Międzynarodówka. Organizacja stworzona na początku XX wieku. Była to rzekomo sieć anarchistów i radykalnych działaczy, którzy działali w Europie i Ameryce, próbując zasiać chaos i wpływać na politykę poprzez zamachy i sabotaże. Choć istnienie całej, zorganizowanej struktury bywa kwestionowane, doniesienia wskazują na pojedyncze grupy działające pod wspólnym szyldem. Czarna Międzynarodówka była postrzegana jako zagrożenie przez władze wielu państw, a jej działalność wykorzystywano w propagandzie politycznej, by usprawiedliwiać represje wobec radykalnych ruchów. Historia tej organizacji pokazuje, jak cienka była granica między ideą a jej radykalnym wykonaniem.
Zakon Syjonu. Według legend miał to być sekretne stowarzyszenie religijno-polityczne powstałe w Europie w średniowieczu. Jego celem miało być chronienie najważniejszych tajemnic religijnych oraz wpływanie na losy Kościoła i świata. Zakon Syjonu zyskał sławę dopiero w XX wieku, kiedy pojawiły się kontrowersyjne teorie spiskowe sugerujące, że jego członkowie mieli rzekomo kontrolować globalną politykę i ukrywać pradawne sekrety. Historycy jednak podkreślają, że wiele z tych historii było przesadą lub całkowitą fikcją. Mimo to, Zakon Syjonu stał się symbolem tajnych planów, skrytych przed opinią publiczną, a jego imię wciąż pobudza wyobraźnię i rodzi pytania o granice tajemnic w historii ludzkości.
Czarna Ręka. Tajne serbskie stowarzyszenie założone w 1911 roku. Oficjalnie nazywało się Unia lub Śmierć, a jego celem była walka o zjednoczenie wszystkich ziem słowiańskich. Ich metody: spiski, zamachy i tajne operacje polityczne. To właśnie członek Czarnej Ręki, Gavrilo Princip, dokonał zamachu na arcyksięcia Franciszka Ferdynanda w Sarajewie. Wydarzenia, które zapoczątkowało I wojnę światową. Organizacja działała w ukryciu, używała przysiąg, sekretów i symboli, a jej członkowie byli gotowi poświęcić życie dla idei. Choć rozwiązano ją w latach 20., jej cień wciąż unosi się nad historią Europy. Czy Czarna Ręka była bohaterem walki o wolność, czy bezwzględnym katalizatorem największego konfliktu w dziejach?
Towarzystwo Thule. Tajne stowarzyszenie powstałe w Niemczech w 1918 roku. Na pierwszy rzut oka wyglądało jak zwykły klub okultystyczny, ale w rzeczywistości było znacznie bardziej niebezpieczne. Jego członkowie fascynowali się mitologią nordycką, starożytnymi symbolami i wierzyli w istnienie mitycznej krainy Thule, mającej być kolebką rasy aryjskiej. To właśnie z ich kręgów wywodzili się późniejsi politycy i ideolodzy, którzy przyczynili się do powstania nazistowskiej ideologii. Thule łączyło mistykę, okultyzm i skrajną politykę. Do dziś budzi kontrowersje, bo pokazuje, jak sekrety i wierzenia tajnych stowarzyszeń mogą przerodzić się w realne, tragiczne wydarzenia historyczne. Czy była to tylko grupa ezoteryków, czy też prawdziwe źródło jednego z najciemniejszych rozdziałów XX wieku? Ku Klux Klan, jedna z najbardziej kontrowersyjnych i mrocznych organizacji w historii Stanów Zjednoczonych. Powstała w 1865 roku po wojnie secesyjnej, a jej celem była obrona białej supremacji i walka z równouprawnieniem Afroamerykanów. Członkowie klanów zasłaniali twarze białymi kapturami i organizowali nocne marsze z płonącymi krzyżami, które miały siać strach i zastraszać całe społeczności. Choć oficjalnie była wielokrotnie delegalizowana, to przez dekady klan pojawiał się w różnych formach, a jego działalność wiązała się z przemocą, nienawiścią i aktami terroru. Dziś Ku Klux Klan istnieje w niewielkich grupach, ale wciąż budzi grozę jako symbol rasizmu i podziałów społecznych. Czy świat na zawsze uwolni się od tej mrocznej ideologii? Skull and Bones. Jedno z najbardziej owianych tajemnicą stowarzyszeń studenckich na świecie. Powstało w 1832 roku na Uniwersytecie Yale w Stanach Zjednoczonych. Jego symbolem jest czaszka i skrzyżowane piszczele, znak, który od razu kojarzy się ze śmiercią i tajemnicą. Członkowie organizacji to głównie synowie wpływowych rodzin, bankierów, polityków i biznesmenów. To właśnie z jej szeregów wywodzili się późniejsi prezydenci USA, między innymi George Bush Senior i George Bush Jr. Spotkania odbywają się w specjalnym budynku zwanym The Tomb, grobowiec. Wnętrze owiane jest legendą, mówi się o rytuałach inicjacyjnych, o tajnych przysięgach i symbolach, do których dostęp mają jedynie wybrani. Czy Skull and Bones to tylko elitarna studencka loża, czy może miejsce, gdzie rodzą się decyzje wpływające na przyszłość świata? Odpowiedź, jak zwykle, pozostaje w cieniu.
Grupa Bilderberg. Jedno z najbardziej wpływowych i jednocześnie najbardziej tajemniczych zgromadzeń na świecie. Powstała w 1954 roku w hotelu Bilderberg w Holandii, od którego wzięła swoją nazwę. Co roku spotyka się około 120 najpotężniejszych osób, prezydentów, premierów, dyrektorów wielkich korporacji, bankierów i ekspertów z całego świata. Wszystko odbywa się za zamkniętymi drzwiami, bez udziału mediów, a uczestnicy zobowiązani są do zachowania absolutnej dyskrecji. Oficjalnie rozmowy mają charakter prywatny i dotyczą globalnych problemów. Jednak wielu uważa, że właśnie tam zapadają decyzje o przyszłości świata, od gospodarki po politykę międzynarodową. Opus Dei. Katolicka instytucja założona w 1928 roku przez świętego Josemarię Escriva w Hiszpanii. Istnieje, by pomagać ludziom odnajdywać świętość w codziennym życiu, w pracy, w domu, tam, gdzie naprawdę są. Centralnym symbolem są krzyż wpisany w okrąg, w którym krzyż oznacza Chrystusa, a koło cały świat. Organizacja była początkowo kontrowersyjna, zarzucano jej sekciarstwo, elitaryzm, wpływy polityczne. Krytycy wskazują na tajemniczość, stosowanie praktyk duchowych takich jak cilice i dyscyplina oraz ścisłą dyskrecję członków. Dla zwolenników jednak to droga świętości w codzienności, wcielanie ducha Kościoła w życie laika i kapłana, a nie koniec drogi w klasztornym odosobnieniu. Czy Opus Dei to prawdziwa duchowa wspólnota dla świeckich, czy może organizacja o ukrytych celach? Zostawiam ten dylemat Tobie i Twoim myślom. Iluminaci. Bractwo, które powstało w 1776 roku w Bawarii. Oficjalnie mieli walczyć z przesądami i szerzyć wiedzę. Nieoficjalnie szybko obrosło legendą o tajnym sterowaniu światem. Mówi się, że członkowie tego zakonu przeniknęli do masonerii, polityki i bankowości. To właśnie im przypisuje się wpływ na rewolucję francuską czy narodziny współczesnych elit. Najbardziej rozpoznawalnym symbolem iluminatów jest oko opatrzności w trójkącie, które możemy zobaczyć nawet na dolarze amerykańskim. Przypadek, a może ślad pozostawiony celowo, by przypominać o ich obecności. Czy iluminaci naprawdę istnieją do dziś, ukryci w cieniu wielkiej polityki? A może to tylko mit, który od wieków rozpala naszą wyobraźnię? Jak myślicie?
Masoneria. Jedno z najbardziej znanych, a zarazem owianych tajemnicą bractw na świecie. Jej początki sięgają średniowiecznych cechów kamieniarskich, ale z czasem przerodziła się w elitarną sieć wpływów. Masoni spotykali się w lożach, gdzie opracowywali własne rytuały, symbole i zasady braterstwa. Jednym z najbardziej rozpoznawalnych znaków masonerii jest kąt i cyrkiel, często z literą G pośrodku, symbole wiedzy, geometrii i boskiego porządku. Wielu historyków uważa, że masoneria odegrała ważną rolę w kształtowaniu demokracji, a nawet w powstaniu Stanów Zjednoczonych. Ale przeciwnicy twierdzą, że masoni to ukryta elita, która od wieków pociąga za sznurki w polityce i gospodarce. Czy masoneria to tylko klub intelektualistów i filantropów? Czy jednak organizacja, która wciąż skrywa prawdziwe tajemnice świata? Co o tym sądzicie? Tajemne organizacje od zawsze rozpalały wyobraźnię. Nie wiemy, ile z tych teorii to prawda, a ile jedynie wytwór ludzkiego strachu i fantazji. Pewne jest jednak jedno, im mniej wiemy o danej grupie, tym większe budzi zainteresowanie. A co wy o tym sądzicie? Czy tajne organizacje naprawdę istnieją i kierują światem z ukrycia? A może to tylko opowieści, które powstały, by tłumaczyć to, czego nie rozumiemy? Zasubskrybuj kanał, by nie przeoczyć kolejnych tajemnic świata.